Hej, dzisiaj przychodzę do Was z tutorialem makijażowym, ponieważ strasznie długo na kanale nie było żadnego makijażu, więc nadrabiam. I dzisiaj makijaż z brokatem, ponieważ brokat jest fajny nie tylko na Sylwestra, a mam tutaj piękny limonkowy brokat, którego już od dawna chciałam użyć, więc jeżeli makijaż Wam się spodoba, to oglądajcie dalej. Zaczynam od mieszanki dwóch produktów. Mam tutaj podkład Loreal Infallible wersja matowa i Cover FX krople w numerze N10. Teraz korektor Liquid Camouflage firmy Catrice w odcieniu 010 mieszam również z kroplami Cover FX ze względu na to, że ten korektor ciemnieje na mojej skórze i kiedy go pomieszam z tymi kroplami, to wszystko jest jaśniutkie i bardzo ładnie wygląda, więc no niestety muszę to robić. Mam nadzieję, że Catrice wypuści jakiś jaśniejszy kolor, bo jest to naprawdę chyba najlepszy korektor, jaki miałam i jest o wiele lepszy od MACa Studio Fix, nie Studio Fix, Pro Longwear. Tak dawno go nie używałam, że zapomniałam jego nazwy. No i plusem jest to, że korektor z Catrice jest <laughs> chyba z 5 razy tańszy, jak nie więcej. W ogóle muszę Wam pokazać moją opaskę z uszami. Potrzebowałam jakiejś opaski fajnej, żeby przytrzymywać sobie włosy w trakcie tutoriali. I szukałam właśnie opaski z kocimi uszami i znalazłam właśnie taką, która mi się podobała na galerii PAKAMERA. I to jest ręcznie robiona opaska, te uszy są zrobione z filcu. I jeżeli interesuje Was taka opaska, bądź szukacie właśnie takiego czegoś, to link będzie w opisie. Dziewczyna robi naprawdę bardzo ładne rzeczy, opaska jest świetnie wykonana, no i słodko wygląda i robi to, co ma robić, czyli przytrzymuje mi włosy. Także jeżeli takiej opaski szukacie, to link w opisie. Teraz wszystko pudruję moim ukochanym pudrem firmy Inglot numer 32.
W międzyczasie zaznaczyłam sobie brwi pomadą firmy Inglot numer 12 i ostatnio do mojego przeźroczystego żelu do brwi firmy Anastasia Beverly Hills dodałam trochę pomady Anastasia Beverly Hills w odcieniu Taupe. I wyszedł mi barwiony żel w idealnym odcieniu pod tą pomadę, więc przyczesuję sobie delikatnie włoski. Jakoś tak ten bezbarwny żel już mi się znudził i chciałam go troszeczkę zabarwić i wyszło, bo działanie ma to samo, a delikatnie te włoski przyciemnia. Teraz przejdziemy sobie do makijażu oka i dzisiaj chciałabym zrobić coś z brokatem, bo brokat jest też dobry na inne okazje niż Sylwester, więc zaszalejemy dzisiaj z brokatem. I zacznę sobie od palety cieni Kobo. Jest to ta piątka matowych cieni, którą bardzo lubię używać, bo jest tanią paletą i bardzo dobrą jakościowo. Zacznę sobie od najjaśniejszego cienia, który nałożę sobie ponad załamanie, żeby tutaj dobrze wszystko się rozcierało, ale bardzo małą ilość. I od razu przechodzę do jasnego brązu, którym zaznaczam załamanie. Używam tutaj mojego ukochanego puchacza do właśnie tworzenia tego transferowego cienia, czyli Inglot 4SS. Teraz przejdę sobie do delikatnie mniejszego pędzelka. Jest to pędzel Maxineczki M-Brush 05 i ciemniejszego brązu z palety. I jeszcze mocniej zaznaczam sobie tutaj załamanie. Skupiam się też tutaj na zewnętrznym kąciku, żeby tutaj w samym zewnętrznym kąciku nie było brzydkiej, pustej luki, tylko wszystko ładnie łączyło się aż do linii rzęs. Te cienie rozcierają się naprawdę w tak łatwy sposób, że widzicie, ja tutaj tak byle jak maziam, a to wszystko ładnie wychodzi. Płaskim pędzelkiem Maestro 360 rozmiar 14 biorę sobie trochę jasnego cienia. On jest bardzo mocno napigmentowany, więc ładnie wyczyści nam linię, gdzie wyjechałyśmy za nisko. Zawsze robię to kilka razy w trakcie makijażu, żeby ułatwić sobie to wszystko, bo czym mniej cienia się osypało, czy wyszło nam za nisko, Czym częściej będziemy to robić, tym ten makijaż będzie czystszy, bo kiedy tego cienia będzie za dużo nawalone, to już będzie ciężko to wszystko poprawić. Więc czym częściej będziemy sprawdzać te linie, tym lepiej. Oczywiście możecie tutaj również użyć taśmy klejącej, żeby wyznaczyć tutaj tą linię cieniowania, ale jakoś mi się nigdy nie chce w to bawić. Wracam do tego jasnego brązu i odrobinkę rozcieram jeszcze tutaj to, co jest w załamaniu. Rozcierania nigdy za wiele. Teraz jeszcze ciemniejszy cień z palety i pędzelek 231 z Zoewy. Jest to taki mniejszy pędzelek do rozcierania. I przyciemnię sobie jeszcze bardziej zewnętrzne kąciki i delikatnie linię rzęs w zewnętrznym kąciku, żeby w tym miejscu było najciemniej i żeby ładnie się to zacierało do środka oka. Staram się wtopić to przyciemnienie w resztę cieniowania, żeby tutaj nigdzie nie było żadnej dziwnej plamy. A żeby mieć pewność, że wszystko będzie dobrze roztarte i będzie w siebie przenikać, wracam do pędzla Maxineczki i rozcieram wszystko razem. Kiedy widzę, że gdzieś jest za mało ciemnego cienia, dokładam jeszcze resztkę, którą mam na pędzlu. Nie dobieram już cienia, ponieważ tutaj mam małą ilość, a gdybym nałożyła większą, to już bym mogła zrobić plamę, więc lepiej mniej niż za dużo. A teraz, żeby trochę jeszcze urozmaicić to cieniowanie, zawsze lubię je delikatnie ocieplać jakimiś takimi, powiedzmy, ceglastymi cieniami. Tu mam fajny cień firmy Makeup Geek, tutaj podam Wam jego nazwę. Tym cieniem i pędzelkiem, taką miotełką firmy Zoeva, jest to numer 224, delikatnie ocieplę sobie górę. To cieniowanie w tym momencie będzie po prostu ciekawsze. Zawsze mam wrażenie, że jak rozcieniowuję właśnie jakikolwiek kolor czymś ciepłym u góry, to cały makijaż lepiej się prezentuje. Czy jest to makijaż w brązach, czy jest to makijaż w zieleni, czy w niebieskościach. Zawsze jakoś ta ciepła góra to jakoś łączy to wszystko razem i te makijaże po prostu wyglądają bardziej naturalnie. Nawet ostre cienie robią się takie, nie wiem jak to nazwać, ponieważ taki makijaż nigdy nie będzie wyglądał naturalnie, ale jakoś to się lepiej komponuje w całą twarz.
Także jeżeli przykładowo chciałybyście pokombinować z niebieskimi cieniami, a się ich boicie, bo zawsze wyglądacie na chore czy coś takiego, to zestawcie je właśnie z ciepłym rozcieniowaniem tych cieni i zobaczycie różnicę. Teraz przejdę sobie do brokatu i cały czas chciałam spróbować w makijażu tego koloru. Jest to Supernova, taka piękna, powiedzmy limonka, taka delikatna zieleń. Jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądać w makijażu. Jest to dość gruby brokat, więc zobaczymy, jak się przyklei. Oczywiście do przyklejania tego brokatu będę używać kleju do brokatu firmy Kryolan. Biorę sobie płaski syntetyczny pędzel, jest to akurat pędzel firmy MAC z jakiegoś zestawu pędzli. Nie ma tutaj w ogóle oznaczenia żadnego. Nakładam na niego odrobinkę tego żelu i aplikuję na powiekę, skupiając się na powiece ruchomej. Wklepuję ten żel tak, żeby nie uszkodzić tego, co jest tego cieniowania, które jest pod spodem. I póki to jest jeszcze mokre, nakładam na pędzel brokat i nakładam w to miejsce, gdzie aplikowałam wcześniej ten żel. Tą górną granicę staram się stworzyć taką ostrą, żeby ten brokat kończył się w jednej linii. I tutaj w zewnętrznym kąciku nakładam go mniej, żeby zanikał. Jeszcze odrobinkę tego żelu nakładam tutaj na wewnętrzny kącik. Brokat mam doklejony, więc teraz chciałabym delikatnie jeszcze zatrzeć granicę tego zanikania brokatu, więc wezmę sobie, zastanawiam się, ten jaśniejszy brąz i delikatnie przejeżdżam tym pędzelkiem po granicy, żeby delikatnie ją zmiękczyć. Możecie tutaj zobaczyć zmiękczoną i tutaj jest taka za ostra, nie wiadomo czemu ten brokat się kończy. Dobra, teraz przechodzimy sobie do powieki dolnej i ze względu na to, że mam bordową bluzkę, dam coś na dół bordowego właśnie. I mam tutaj taki cień firmy Makeup Geek. I nakładam go małym pędzelkiem, jest to Zoeva 230, na zewnętrzne kąciki gdzieś do połowy.
Wychodzę troszeczkę niżej. I teraz wracam do palety cieni Kobo i biorę tutaj ten przedostatni ciemnobrązowy cień, który ma takie, powiedzmy, fioletowe podtony. I przyciemniam zewnętrzny kącik przy samej linii rzęs, najbliżej jak się da. Wchodzę również tutaj w sam kącik, żeby tutaj było ciemno. A dolny wewnętrzny kącik zaznaczę opalizującym cieniem firmy Makeup Geek, który nazywa się Karma. I on, nie wiem, czy to tutaj będzie dobrze widać, on opalizuje na taką limonkę właśnie, więc będzie pasował do tego, co dzieje się u góry, ale nie będzie na tyle mocny, że przyćmi tą powiekę górną. Tak, myślę, że będzie pasował. Zacieram tutaj granicę na środku. Jeszcze troszeczkę zatrę granicę za pomocą brązu. Tutaj tego brokatu, bo jakoś tak za bardzo mi wychodzi na pierwszy plan. Na linię wodną nałożę brązową kredkę Inglot Kohl Pencil w odcieniu bodajże 03, tak, 03. Nakładam na górę i na dół. I teraz zrobię jeszcze delikatną kreskę eyelinerem Kat Von D, ale nie będę jej wyciągać na jaskółkę, zależy mi tylko i wyłącznie na przyciemnieniu linii rzęs, żeby później nałożyć rzęsy i żeby nie były one widoczne. Tą czarną linię, którą utworzyłam, przykryję sobie delikatnie tym ciemnym brązem, żeby ona nie była taka oczywista i żeby pasowała do całej reszty makijażu. Ona w tym momencie zrobi się o wiele miększa. Tutaj fajnie widać różnicę pomiędzy tą linią roztartą a nieroztartą. Roztarta wygląda o wiele ładniej i bardziej wtapia się w całość. Cieniowanie mamy skończone i teraz dokleję sobie pasek sztucznych rzęs. Mam tutaj rzęsy z AliExpress, chińskie, które zamówiłam sobie ostatnio Na AliExpress właśnie i powiem Wam, że te rzęsy są to już drugie rzęsy, których używałam z tego mojego zamówienia. Zamówiłam 4 pary bodajże, czy 5 par. Używałam już jednych z innej firmy i te są z drugiej firmy. I rzęsy kosztowały za sztukę około 4-5 zł max. Jakościowo są rewelacyjne, są tak samo dobre i tak samo wykonane praktycznie jak moje rzęsy za 80 czy 130 zł, więc wydaje mi się, że nie ma sensu przepłacać. Myślałam, że będą takie twarde, mało giętkie i że będzie widać, że są takie plastikowe, natomiast nic takiego się nie dzieje, są nawet większe od tych innych, które mam, więc nic, tylko kupujcie rzęsy z AliExpress, <laughs> ponieważ są tak mega tanie i tak rewelacyjne, że nie ma sensu przepłacać po prostu. Do tych rzęs dam Wam linki na dole, żebyście sobie znalazły, jeżeli chcecie te same modele, ale no ja jestem w szoku i zamawiam dużo więcej par i nawet mi to nie przeszkadza, że muszę na nie czekać około tam powiedzmy miesiąca, ponieważ to, co do nas przychodzi, to po prostu rekompensuje wszystko i za 5 par albo za 4, no powiedzmy za 4 pary zapłaciłam niecałe 20 zł. A prawda jest taka, że Azjatki bardzo często przyklejają sobie sztuczne rzęsy i w sumie Azja słynie z tego, że wypuszcza piękne rzęsy, więc wydaje mi się, że te wszystkie firmy, nie chcę tutaj gdybać, ale wydaje mi się, że te wszystkie firmy zlecają rzęsy w Chinach, dopłacają do zrobienia własnej nazwy i sprzedają po prostu drożej. Takie po prostu ja mam wrażenie, widząc te rzęsy, widząc je na żywo i patrząc, jaka to jest jakość, za jaką cenę, więc naprawdę polecam Wam zajrzeć na AliExpress, bo za dużo na pewno nie stracicie. Nie wspomniałam, że przyklejam rzęsy na kleju Lash Grip firmy Ardell. Szybko tuszuję rzęsy, póki jeszcze klej mi schnie, bo zapomniałam. I tym razem nie kleję rzęs od dołu, tylko normalnie od góry, ponieważ takie grube paski niestety nie sprawdzają się, ponieważ za bardzo je czuć, bo są za blisko oka i nie przeżyłabym tego. Połówki Ardell, nawet całe paski Ardell, rewelacja. Natomiast takie rzęsy na grubym pasku, niestety nie.
Oko mamy skończone i teraz przechodzimy sobie do reszty twarzy. Mam tutaj nowość firmy MAC. Jest to paleta do konturowania, która wygląda tak. Ma tutaj bronzer, rozświetlacz, który jest matowy. Tak. Wysuwa się to tak. I pod spodem jest rozświetlacz, ale kremowy. Więc go dzisiaj nie użyję. Natomiast on ma przepiękny kolor. Tutaj jest. Chyba tutaj tego nie widać. On opalizuje na różowo, więc ładnie się mieni. O, bardzo ładnie się mieni. Jest to paleta w odcieniu light, najjaśniejsza. Bardzo fajnie się rozciera, no jak każdy produkt MACa. Teraz odrobiną tego jasnego koloru spróbuję rozświetlić sobie przestrzeń pod oczami. O, on naprawdę rozświetla. On rozświetla i ma takie wykończenie faktycznie rozświetlające. Nie jest to taki stricte mat. Nałożę go również na kości policzkowe. Nie jest to rozświetlacz, ale jest to zdecydowanie puder rozświetlający. Do tego dodam jeszcze rozświetlacza na szczyty kości policzkowych. Jest to My Secret Princess Dream. Jeszcze odrobinka różu z palety Makeup Revolution, bo nie byłabym sobą, gdybym nie nałożyła tego różu. Ostatnio jestem od niego uzależniona. A usta zastanawiam się, czy zostawić takie błyszczące. Ale teraz widzicie błyszczące, więc ja nałożę coś matowego jednak. Więc tak prezentuje się praktycznie makijaż ze zwykłym błyszczykiem na ustach. A ja chyba nałożę sobie tą trupią pomadkę NYX Lip Lingerie w odcieniu 02 Embellishment. Jakoś chyba tu mi będzie pasowała. Zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie pasowała, jeżeli nie, to ją zmienię. Obrysowuję usta konturówką Golden Rose 305. Teraz nakładam pomadkę NYX.
Wydaje mi się, że wygląda to z tą pomadką całkiem nieźle, ale dodam na środek odrobinę czegoś cieplejszego, żeby pasowało tutaj do tego cieniowania na oczach i dodam pomadkę Rouge Edition Velvet w odcieniu 01. Ściągam nadmiar na mojej ręce, która jest paletą do malowania i nakładam odrobinkę na środek ust. Robi się teraz z tego takie delikatne ombre. Tak, teraz wygląda to bardzo ciekawie. Makijaż mamy skończony, jest mi strasznie przykro, bo jest godzina 23:56 i pierwsze co zrobię, to pójdę go zmyć. No, czasem by się tak chciało iść na jakąś imprezę po zrobieniu makijażu, a tu klops, trzeba iść spać. No ale życie, tak wygląda życie youtubera, no niestety. Jeżeli makijaż Wam się spodobał, to klikajcie łapkę do góry. Ostatnio kupiłam sobie takiego lizaka, którego będę wykorzystywać w filmach. I tak to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Do następnego. Trzymajcie się. Pa!